Chrześcijanin nie mógł spokojnie przypatrywać się bezmiarowi zła i cierpień zadanych przez panów niemieckich. Wszyscy po wszystkich ziemiach rozprawa była, że wybiła samo szczęście. Z okrzykiem wici, wici ciskali po trochę rycerzów coś na kształt wieńca, splecionego z łozy i wierzbiny, i pchnęli dalej. Wojna! Wreszcie Bóg dał! Wojna! I taka, jakiejśmy przedtem nie widzieli. Dąć wrogi z czatowni na cztery strony świata, a inni niech skoczą na wsie po sołtysów. Konie ze stajen wywieść i wozy zaprzęgać. Duchem! Głos ich jeszcze nie przebrzmiał, gdy czeladź kopnęła się w różne strony, aby spełnić rozkazy, które nie były trudne, gdyż wszystko z dawna było gotowe. Ludzie, wozy, konie, broń, zbroje, zapasy. Tylko w dzień rozesłania apostołów roku pańskiego tysiąc czterysta dziesiątego stanęły wojska w pobliżu wsi Glogau i Tannenberga. W środku owej przestrzeni, wznoszącej się ku zachodowi łagodnie w górę, zieleniły się łęki Grunwaldu, a nieco w dali szarzały słomiane dachy i puste, smutne ugory Tannenberga. Nieprzyjaciela z wyniosłości łatwo było dostrzec. Król Władysław Jagiełło, dosiadłszy konia w towarzystwie księcia Witolda, pospieszył przyjrzeć się wojskom. Marcin z Wrocimowic, herbu Półkozy, rycerz potężny i w świecie sławny, niósł czerwoną chorągiew z białym orłem w koronie. Pod nią szła ziemia krakowska. Była zaś to chorągiew naczelna całego królestwa. Wielki znak dla wszystkich wojsk. Króla witały hufce nadworne, jeden mając nad sobą podwójny krzyż litewski, drugi pod Pogonią. Dalej Mazowsze i Podole i wiele, wiele innych z ziem całej Polszczy, które się stawiły.
Na prawym zaś skrzydle stały Witoldowe watahy, pod chorągwiami różnej barwy, ale z jednakim wyobrażeniem litewskiej pogoni i kolumnami Gedymina. Żaden wzrok nie mógł objąć wszystkich zastępów. Ciągnęły się one bowiem wśród pól i lasów na szerokość przeszło mili niemieckiej. Król polecił kapelanom przygotować się do mszy. A kiedy zatrzymał konia na szczycie wzgórza, doszły do króla wieści o nadejściu wrogów. Wszyscy zatem ludzie do bitwy jęli się gotować. Król zasie przystąpił wtedy do boskiego
Co tu pan będzie? Tak, to będę się Może tam koło mnie gdzieś. Ciasno jest, bo ciasno, ale
Ale tam nie robi oprócz ciebie, nie?
Kilka osób jest, ludzie, wiesz, na statywie stoimy. Jak chcesz, to chodź, bo tu nie wiadomo jak.
Bicie.